Witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku. Dzisiaj zestaw na kwotę 60 zł. 3 zdrapki szybkie, 3 dłuższe. Diamentowe, białe diamentowe 7, najnowsza premierka. Wyszła bardzo ładnie. Zdrapkę polubiłam. Zobaczymy, czy dalej sypie wygranymi. Numer 8 i szukam siódemki. A jest 2, 8, 5, 9, 8, same czerwone. A gdzie siódemka? Jest, proszę bardzo. Powiedziałam jest. 6, 3, 4, 5. I jeszcze jakąś siódemkę dasz, zdrapko, czy nie? 5, 9, 2 i 6. Jest jedna siódemka, a pod nią 20 złotych. Naprawdę tą zdrapkę polubiłam. Premiera również była bardzo ładna. Kto nie widział, to zapraszam. To chyba jest B, tak. Na 20 złotych jest B. Świetnie. Świetne rozpoczęcie. No to teraz Zodiaczek. To była nasza ostatnia zdrapka na mistrzostwach. Kto nie widział, jak mi poszło, również zapraszam. Ja jestem zadowolona z punktów, także super. Zodiaczek z numerem 25. I szukam gwiazdki i księżyca. A mam konik, kompas, kotwica, statek, delfin, portyk, UFO, ziemia, słońce. Jakaś gwiazdeczka mi się tu pokaże, czy nie? Krabik, parasol, planeta. Zbliżam się do końca. Gdzie gwiazdka? Syrena, miś, teleskop, lira i jednorożec. O. Nie ma gwiazdki, nie ma księżyca. Zdrapka wylądowała już w koszu. Dziki cash z numerem 18.
Worek albo tygrys. A jest kwiatek. Może kwiatek zapowiada wiosnę. Już chciałabym bardzo, mam dość tej zimy. Ananas. Motyl, no to też taki symbol lata i takiej pięknej pogody. Cytryna, wiśnie, zegar, palma, banany, gwiazdka. No gwiazdka miała być tam, w zodiaku. Przeniosła się. Jakiś worek znajdę. Plecak, balsam, chmury, arbuz, podkowa i truskawka. Dobra, tu też nie szukam kontrolnych. No to teraz te dłuższe. Crazy liczby z numerem 18. No tutaj mogę już oddalić, ale i tak trzeba przesuwać, bo zdrapka się nie mieści. I co ja szukam? 95. Dawno tej zdrapki u mnie nie było na kanale, bo też nie było jej w moim punkcie. 95, więcej nie widzę. Następnie 59. 59. Tu. Na dole jest 59 tylko raz. Chyba tak. 63. Ja robię pojedynczo, bo z cyframi to się można pogubić. 63 jest tu. 25. 25 jest tu. No na razie takie pojedyncze dają, nic się nie powtarza razy 2. 28. Tu. Teraz 90. 90 się znalazło tu. I więcej nie ma. I ostatnia w górnym rzędzie to jedenastka. Jedenastkę widzę tu. I jeszcze tu, o. Dobrze. Drugi rządek to 74. 74 gdzieś zgubiłam tu. Dobra. Kolejna to 41. Tu. <clears throat> 98.
Występuje tu. 15, 15 tu i 15 tu. Dobrze, następne to 54. Tutaj. 92 tu. Więcej nie ma. Następne to 61 tu. 65. 65, 65. Teraz 38, 38 tu, 96, 96 tu i 96 tu. No, jest wszędzie blisko linii, ale co to będzie, zaraz się okaże. 47 tu. Nie jest to zdrapka dla mnie szczęśliwa, ale do drapania fajna. Ucieszyłam się, że się u mnie pojawiły. Piątki nie ma. 97 tu. I ostatnia z tych normalnych cyfr niemnożących to 85. I teraz liczba mnożąca razy 2 to 91. Gdzie taka występuje? Tu. Ale linii nie stworzyła. I mnożąca razy 5 to 69. 69 występuje tu i więcej nie ma. Czyli ta jest pusta. L i Z. No, to tutaj warto kontrolne sprawdzić, bo można się pogubić. Zmiana drapaka i teraz ekstra linia z numerem 24. I tutaj słońce i balony. Są balony. Tu są balony, tu słoneczko, słoneczko. Balony, balony. I słoneczko. Następne klucz i leżak.
Kluczyk jest łatwo zauważalny, ale nie widzę leżaka, czyli te dwa symbole są puste. Rower i biedronka. No co, tego też nie ma? Tu jest biedronka jedna. Rolki i cytryna. Rolki były. Tu są rolki. Tu są rolki. I tu są rolki. Następne okulary i lody. Tu są lody. Lody. Okulary i lody. Kwiatek i ptaszek. Ptaszek, ptaszek. Kwiatek. O, tu jeszcze były lody. Dobrze. Co dalej? Łódź i klapki. Są klapki. Tu są klapki. Tu jest łódka. Klapki, łódź, łódź i łódź. Kości i sakwa. Tu są jeszcze klapki. Kości, tu sakwa. I tu sakwa. Czapka i gwiazda. Jest gwiazdeczka. Tu gwiazdeczka, tu gwiazdeczka. A czapka? Tu jest czapka. Następne księżyc i tęcza. Tęcza daje linię. Księżyc z tęczą. Tęcza, tęcza. Księżyc. Fajnie, że linie coś dołożą. Motyl i parasol. Parasol.
Motyl, motyl. Motyl z krabem się myli. Zawsze się rozpędzam do kraba. Popcorn i serce. Popcorn jest. Serce, popcorn, serce. Serce. Ostatnie dwa. Wiatrak i słoń. Jest słonik. I tu jest wiatrak, ale to mi już nic nie dokłada. Jest linia, która daje 10 zł. No ale dobrze. Kontrolne C i jeszcze zostaje koralowa. No to ja już połowę wkładu mam. Koralowa z numerem 25. I tutaj piłka i arbuz. Tu jest arbuz, piłka i arbuz. Coś mi się tu ciężko drapie. Trzeba wymienić. Aparat i maska. I tu maska. Aparat. I tu jest aparat. Palma i kokos. Palma, tu są kokosy. Tu ładnie do tej linii na dyszkę idzie. Albo się rozkręci dalej, albo się zatrzyma. Torba i deska. Tu jest torba. Tu jest deska. Deska. I to wszystko. Żółw i rozgwiazda. Żółwik, rozgwiazda. Tu jest rozgwiazda. A żółw jest tu. Kotwica, perła. Perła, perła. Kotwica.
I kotwica. Dawno odcinka z plusem nie miałam. Tak cichutko mogę sobie pomarzyć. Meduza. Meduza. I tu są meduzy. Ostatni rządek. Klapki i delfin. Gdzie klapki? Gdzieś mi się klapki ukryły. Tu. Motyl i rekin. Tu jest motyl. Tu była palma. Motyl tu. I tu jest rekin obok motyla. Chata, słońce. Chata, słońce, słońce. Ostatni symbol to skrzynia. I tak sobie pomarzyłam o tej linii i na marzeniach się skończyło. <laughs> Kontrolne różne. Nie wiem, ta koralowa to jest strasznie zaczarowana. Tutaj ciężko coś tutaj trafić. Chyba najwyżej miałam zwrot. Już nie pamiętam. Ale na 60 zł odzyskałam 30. W tej szczęśliwej, białej, diamentowej siódemce jest 20 i 10 w ekstraliniach. A to połówka wpadła. Ja cały czas czekam na odcinek z plusem. Dawno go nie widziałam. Ewentualnie odcinek na 0 się trafia, ale ciężko z plusem. Tragedia. To nic, nie poddajemy się, walczymy dalej. Kiedyś muszą się te zdrapki odblokować i sypnąć jakąś lepszą wygraną. Dziękuję pięknie wszystkim za obecność na tym odcinku. Życzę udanego dnia i do usłyszenia. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!